A konsulat od czasu do czasu trochę tam pomaga, ale to jest niewiele.
We Lwowie
Tam mowy nie ma, żeby tam na jakieś płace czy coś tam, jakieś tam czasami trochę remonty, jakieś imprezy, coś takiego, młodzieżowe.
nagrody fundują, uczestniczą w tych i tak kulturalnych przedsięwzięciach.
To, co się mieści w tej działalności takiej naszych ambasad, takie tam popieranie kultury. Ale to takie jednostce administracyjne, które jest centrum, gdzie trzeba światło, gaz trzeba opłacić, to trzeba trochę też jakieś no, opłaty za jakąś robociznę, bo nie zawsze można za darmo wszystko zrobić. Budowlane roboty. No więc oni tam trochę pomagają, ale przede wszystkim pomagają w tych, na przykład leczenie. On jest ciężkim cukrzykiem. Adam Chłopek, prezes. No to pomagają, żeby tutaj gdzieś w Krakowie, czy gdzieś tam przy Myślu, czasami go podleczyć. A on z kolei jest taki, że robota, robota, jeździ po całej Ukrainie, to do Kijowa, to teraz to był też w Krakowie było jakieś spotkanie w tym roku po raz pierwszy Ministerstwa <clears throat> Oświaty Polskiej i Ukraińskiej. Tylko że w Polsce, jak ten wybrany po raz pierwszy z Gdańska ten poseł był wybrany na przewodniczącego tego Związku Nauczycielstwa z ramienia raczej Sejmu, no zginął, to tam była nadzieja na pomoc i to, co obiecali, to wycofali, je po jego śmierci to wycofał ten. Tutaj obiecali, że dadzą, jak robota szła już przez tam pół roku, to wycofali. No i z czego? Tych swoich 100, 200, 500 złotych trudno za to coś kupić, <laughs> czy coś wybudować. Tak to wygląda. No.